Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Rozmów o karierze. Dziś podglądamy karierę absolwenta Wydziału Chemicznego i gościmy pana Grzegorza Wojciechowskiego, dyrektora generalnego Saint-Gobain H P M Polska. Witaj, Grzegorz.
Dzień dobry, witajcie.
Grzegorz, dziś dyrektor generalny, ale jak to się zaczęło? Powiedz o początkach swojej kariery w Saint-Gobain.
To było tak, że jak skończyłem Wydział Chemiczny w dwa tysiące czwartym roku, czyli już trochę minęło. Notabene pamiętam, że to był styczeń, tak jak teraz, i była burza. Takie może wspomnienie, ale rzadko się widzi burzę z piorunami przy padającym śniegu. Także była duża śnieżyca i burza. I wracając do domu, może to takie opowieść trochę jak, jak bajka, ale <laughs> znalazłem list w skrzynce, w którym było zaproszenie na rozmowę o pracę potencjalną, ale nie była wymieniona nazwa firmy, tylko że jest to duża firma z Wielkopolski w branży przemysłu ściernego. I pierwszą rozmowę taką wstępną odbyłem na Politechnice Łódzkiej na Wydziale Mechanicznym. Dopiero po tej rozmowie moje dalsze kroki po, po, pokierowały się do koła, notabene trzykrotnie, zanim udało się w końcu.
Czyli trzy rozmowy były.
Tak jest, trzy rozmowy jakby na różnych szczeblach organizacji, no i w końcu po tej trzeciej rozmowie dostałem propozycję pracy, którą przyjąłem. No i od dwa tysiące czwartego roku do dziś jestem pracownikiem Saint-Gobain w Kole.
To zanim porozmawiamy o tym, jak to się stało, że zacząłeś tam pracę, a dzisiaj jesteś dyrektorem generalnym, to jeszcze wrócę do samego początku. Skąd ten list znalazł się w twojej skrzynce?
Domniemuję, że to dlatego, że byłem absolwentem Politechniki Łódzkiej. No i gdzieś tam pewnie na nasze nazwiska absolwentów były, nazwijmy to w bazie danych potencjalnych kandydatów do pracy. No i tak pewnie trafił.
Czyli po prostu zareagowałeś, tak jak dzisiaj studenci dostają dziesiątki maili, zareagowałeś na, na jedną z takich wiadomości.
Dokładnie tak, tylko pytanie, czy gdybym dzisiaj w natłoku gdzieś tam dziesiątek czy setek maili, pewnie bym też zareagował, ale wtedy no, ten list był, był jeden, więc może łatwiej było go nie przeoczyć. No i tak jak mówiłem, później to już po tych kilku rozmowach finalnie moje drogi trafiły do, do koła.
I od jakiego stanowiska zacząłeś?
Zostałem zatrudniony na stanowisku inżyniera w dziale R and D.
Ten dział chwilę później został połączony z działem jakości, więc byłem takim inżynierem i od jakości, i od R and D, bo te funkcje się mocno gdzieś tam zazębiały i w sumie zazębiają do dzisiaj. Potem zostałem kierownikiem tego działu. W międzyczasie dostałem, jak my to mówimy, drugi kapelusz. To znaczy dodatkowo do tej funkcji w dziale jakości i R and D zostałem ko- koordynatorem wdrażania programu W C M, World Class Manufacturing, czyli takiego usprawniającego różne procesy w firmie. Wreszcie w dwa tysiące jedenastym roku mój ówczesny szef zrobił mi trochę przysługę, bo postanowił zmienić pracę i zwolnił stanowisko kierownika jednego z zakładów. Mówię jednego z zakładów, bo tam w kole w firmie jest de facto pięć zakładów pod jednym dachem. I ja zostałem szefem jednego z tych zakładów, no już te jedenaście lat temu. Moje kolejne lata to właśnie kierowanie tym, tym zakładem. Wreszcie pięć lat temu, jak dobrze liczę, no cztery i pół, zostałem dyrektorem produkcji, czyli kierowałem już czterema zakładami. Rok temu, dokładnie w styczniu, zacząłem pracę też na stanowisku produkcyjnym, takiego dyrektora produkcji, ale już w skali Europy. I w zasadzie od pół roku jestem dyrektorem generalnym, bo na tamtym stanowisku spędziłem pół roku. No i teraz y, tak się losy potoczyły, że zaproponowano mi tą, to stanowisko, no i przyjąłem.
Losy się pięknie potoczyły, ale na pewno w tym też Twój udział. Co pozwoliło Ci tak piąć się po tych szczeblach kariery? Jakie Twoje takie cechy, umiejętności pozwoliły Ci zajść tak daleko?
Spróbuję się tak trochę cofnąć w czasie. Pamiętam, że jak zaczynałem pracę, miałem głowę pełną wiedzy, wiedzy teoretycznej. Byłem takim bardziej, powiedziałbym, człowiekiem nastawionym na analizę, na rozwiązywanie problemów, co gdzieś tam w perspektywie tych kolejnych lat oczywiście było bardzo przydatne, ale gdzieś tam nowe umiejętności i gdzieś ukryte talenty trzeba było w sobie rozwijać i takie, które bym podkreślił jako, myślę, kluczowe, bez względu na to, czy się kończy chemię, architekturę, mechanikę, to taka otwartość na nowe rzeczy. To, że ja dzisiaj jestem tu, gdzie jestem, a jestem akurat po studiach chemicznych, równie dobrze mógłbym być po studiach, nie wiem, mechanicznych czy, czy no może i architektury. Jakby ta otwartość na nowości, uczenie się ciągłe. No dzisiaj żyjemy w takim świecie, że jakby to, co jest dzisiaj, za rok, jak dobrze widzimy, chociaż po ostatnich kilku latach, mamy nową rzeczywistość i ta stara już prawie nie istnieje. Także jeszcze raz otwartość, odwaga też, na pewno umiejętność chociaż jednego, posługiwania się chociaż jednym językiem obcym.
Odwaga.
Także jeśli ktoś ma wątpliwości, czy uczyć się, nie wiem, angielskiego czy francuskiego, zachęcam, żeby to robił, bo, bo to bez tego też jest trudno, jednak szczególnie jeśli ktoś by się decydował na pracę w korporacji zagranicznej, no to, no to taki język się przydaje. I jeszcze jedna rzecz, to taka e, otwartość na informację zwrotną, powiem tak. Znaczy nie wszystko od razu robimy dobrze, ale uczymy się od wszystkich ludzi, myślę, którzy nas otaczają, szczególnie w pracy. Także to, że y, możemy być lepsi, lepsi i lepsi, to dlatego, że przynajmniej w moim przypadku, ja to tak widzę, y, w dużej mierze też wynika z tego, że byłem otwarty na to, co inni do mnie mówią, jak postrzegają to, co robię. Czasami krytyczne uwagi, które się zdarzały, gdzieś tam brałem sobie do serca i starałem się dokładnie wyciągać właściwe wnioski.
I wyciągałeś wnioski.
No i myślę, że w dużej mierze się udało.
Czyli traktowanie tego feedbacku jako, niejako prezentu, a nie krytyki.
Tak, chociaż myślę, że jak, jak tu każdy z nas by sobie gdzieś tam o tym pomyślał, to nie jest to łatwe. Feedback, szczególnie ten negatywny, to jest coś, z czym każdy człowiek się mierzy, no oczywiście w różny sposób, ale rzeczywiście bądźmy otwarci na niego i wyciągajmy z niego wnioski. Słuchajmy ludzi, bo ludzie, nie tylko w pracy, ale ponieważ rozmawiamy głównie o pracy, to do tego się odniosę, to jest, myślę, największa wartość każdej firmy i też możliwość uczenia się od tych ludzi bez względu na to, na jakim stanowisku pracujemy w firmie. Mogę jeszcze jeden przykład podać. Kilka lat temu z kolei tak się stało, że firma skierowała mnie na taki, nazwijmy to kurs, program mentoringu. Zostałem mentorem. No i po tym, po tym zdanym pozytywnie egzaminie mogłem prowadzić procesy mentoringowe i mentee, bo tak się nazywa ta druga osoba, z którą się takie procesy prowadzi. Pomimo że może się wydawać, że jakby z definicji to ona przychodzi, nie wiem, po naukę, po jakieś w cudzysłowie dobre rady. Każdy z takich procesów to jest dla mnie ogromna nauka, także to naprawdę, myślę, kolejny dowód na to, że uczymy się całe życie i możemy się uczyć od wszystkich.
Super rady. To rozumiem też już tak na takim etapie wejścia w to środowisko pracy. A jakbyśmy cofnęli się jeszcze do studiów.
Mhm.
Co dzisiaj ze swojej perspektywy radziłbyś studentom, młodym ludziom, jak wykorzystać ten okres studiów najlepiej?
Jedna rzecz, której nie zrobiłem w czasie studiów, której żałuję i na pewno y, dzisiaj bym inaczej postąpił, to udział w programie typu Erasmus chociażby. To nie zawsze musi być wyjazd za granicę jak w Erasmusie, ale mam na myśli generalnie takie projekty czy, czy programy, w których student może gdzieś wyjechać, poznać inne środowisko, a przynajmniej brać udział w takich projektach, nie wiem, czy to z innymi uczelniami w Polsce, czy to z zakładami pracy, bo, bo też i myślę, dzisiaj jest dużo większa taka otwartość na współpracę uczelni z, z zakładami pracy, więc taka otwartość na to, że już w czasie studiów budujemy sobie taką doświadczenie i taką, no nie chcę powiedzieć bazę znajomości, ale gdzieś tam wykorzystujmy ten okres nie tylko na to, żeby zdawać egzaminy i zaliczać kolejne kolokwia, ale też rzeczywiście być może zdobyć już pracę w trakcie studiów.
Biznes. Mhm. Jak ty postrzegasz swój okres studiów? Co studia ci dały? Co z nich najwięcej, naj, naj, najważniejszego wyniosłeś?
Myślę, że takie dwie rzeczy, które jakby podzielę odpowiedź na dwie części. Nauka i, i wiedza chemiczna, bo gdzieś w mojej rodzinie oboje rodzice byli chemikami, są chemikami, więc
Podtrzymałeś tradycje rodzinne.
podtrzymałem tradycję. Mój brat poszedł w inną stronę, jest informatykiem. Ja się zdecydowałem, ale nie dlatego, że ktoś mnie namawiał, czy gdzieś tam czułem się zmuszony, to po prostu gdzieś jakaś miłość trochę od pierwszego wejrzenia. Chemia była ze mną, tak jak mówiłem, najpierw gdzieś tam poprzez rodziców, ale później już w szkole, no średniej szczególnie, bardzo dobrze wspominam panią profesor od chemii. Pozdrawiam serdecznie, jeśli ogląda. I to jest ta część, gdzie chciałem po prostu pogłębić wiedzę o chemii. A druga część, myślę, że każdy młody człowiek, jak idzie studiować, no to ma pewne wyobrażenie, czy to o, nazwijmy, imprezach, poznawaniu nowych ludzi. Jakby może nie ta część imprezowa jest najważniejsza, chociaż też oczywiście ma swój y, duży wkład w rozwój człowieka, w budowanie relacji i właśnie do tych relacji chciałem się odnieść.
Budowanie relacji.
Poznawanie ludzi i obcowanie z nimi i wymienianie doświadczeń i gdzieś tam takie łączenie trochę przyjemnego z pożytecznym. Ja myślę, że będąc po studiach, dalej osobą niedoświadczoną zawodowo oczywiście, miałem, myślę, pewną łatwość komunikacji.
A bardzo, jak pamiętam, poprawiłem tę umiejętność w trakcie studiów poprzez właśnie relacje, czy to z rówieśnikami, czy nawet no, z kadrą profesorów i, i wykładowców.
Czyli to, co, co mówisz, czyli taka aktywność w tych programach, gdzieś tam podejmowanie praktyk zawodowych, wyjazdy.
Nawet drobne rzeczy, nawet jakiś jeden projekt, jak to mówią, multidyscyplinarny, czy też właśnie z jakąś możliwością wyjazdu, nie wiem, do Gdańska, Krakowa, Poznania czy Szczecina, postrzegam jako coś naprawdę pożytecznego, jako coś, co daje nam szerszą perspektywę. Możemy zobaczyć, jak to jest w innym mieście, na innej uczelni. Nie wiem, no jeśli tak jak mówiłem, nasze losy gdzieś tam też potoczą się w kierunku potencjalnie przyszłego pracodawcy, to zobaczenie, jak to jest no już w tym biznesie, czy, czy w karierze zawodowej później. I każdy taki nawet najmniejszy udział, nie wiem, w inicjatywie, w programie, w projekcie, tak jak mówię, myślę, że z-, zaprocentuje w przyszłości.
No tak, pozwoli w tym, w tych czasach, kiedy dużo naszej rzeczywistości jest online, gdzieś budować te relacje i poznawać inne sposoby działania, współpracy, komunikacji.
Tak jest. Tak. To, co jeszcze chciałem powiedzieć, gdzieś tam do głowy mi teraz wleciało we właściwą dziurkę, jeśli mogę tak, tak to nazwać. Ja szedłem na studia, już trochę o tym mówiłem na początku. Postrzegałem się jako umysł ścisły, taki człowiek właśnie od analizy, jak mówiłem, od takich y, osiągania kolejnych celów, y, projektów i tak dalej. Czyli no, można by powiedzieć, że widziałem się bardziej w takiej ścieżce eksperckiej, specjalistycznej, że gdzieś tam będę w przyszłości ewentualnie awansował na takie stanowiska no, eksperckie, jak mówiłem. Natomiast gdzieś w trakcie pracy mój sposób postrzegania mojej przyszłości, ale też i jakieś takie sfokusowanie się na trochę inne rzeczy spowodowało, że no jestem, mogę powiedzieć, już teraz na tej ścieżce bardziej kierowniczej niż eksperckiej. Jakby gdzieś w którymś momencie podjąłem tą decyzję świadomie. Chcę przez to powiedzieć, nie zamykajmy się na pewne, może nawet utarte szlaki, które nam się gdzieś tam do głowy wdzierają na początku, bo za kilka lat może być zupełnie inaczej. Jeszcze raz otwartość taka i nie wiem, jak to zdefiniować, ale takie czytanie siebie i czytanie swoich potrzeb, żeby robić to, co naprawdę w danym momencie życia, kariery chce się robić. I to wcale nie musi być, jak mówiłem, tym czymś, co było kilk- pierwotnie, kilka lat wcześniej.
Pierwotnie. To też się musiałeś otworzyć na jakiś nowy sposób myślenia o swojej karierze, tak? Jaki to był sposób, że ci pozwoliło iść to w tą, tą ścieżkę zarządzającą?
To nie trwało chwilę, to myślę trwało lata, ale mniej więcej w połowie tego okresu od zaczęcia, od rozpoczęcia pracy w Saint-Gobain do teraz, przyjmijmy, że gdzieś po ośmiu dziesięciu latach, chociaż tak jak mówię, to nie jest w punkt, zacząłem dostrzegać naprawdę jakby, może nie korzyści, bo już widziałem wcześniej, ale rozmowa z ludźmi, obcowanie z ludźmi, projekty wspólne, gdzieś tam uczenie się od nich, czułem, że daje mi coraz więcej satysfakcji. No i tak krok po kroku, krok po kroku, jak to mówią, kropla drąży skałę. Gdzieś pomimo, że moja ścieżka w większości toczyła się w obszarze produkcji, miałem możliwość w międzyczasie właśnie brać udział w takich projektach trochę spoza obszaru produkcji, przynajmniej częściowo. Tam spotykałem trochę innych ludzi, niekoniecznie właśnie inżynierów czy, czy osoby po kierunkach ścisłych. No i zacząłem, tak jak mówię, dostrzegać taką przyjemność i, i widzieć satysfakcję z tego, że, że ta współpraca i, i relacje z ludźmi naprawdę nas wzbogacają, ale też i potrafią, tak jak w moim przypadku, trochę przekierować ścieżkę kariery.
No też twój przykład pokazuje, że jakby możliwości są nieograniczone, tak? Coś, z czym zaczynasz, nie wiem, te kilka lat temu swoją karierę, no nie pomyślałbyś, że będziesz w tym momencie pewnie jak dzisiaj.
Nie. Nie, tak jak jeszcze raz trochę nawiązując do faktu, że szedłem do pracy z tą myślą bycia specjalistą, to właśnie gdzieś tam się widziałem, na być może stanowisku kierowniczym, ale właśnie eksperckim, gdzieś tam, nie wiem, tak jak byłem przez kilka lat kierownikiem działu jakości, czy, czy jakiegoś działu inżynierskiego, no a jest dzisiaj zupełnie inaczej, ale to naprawdę nie znaczy, że te wcześniejsze lata są stracone, zupełnie przeciwnie.
Ekspert.
One są bagażem super doświadczeń, z którymi zostanę już do końca i które w różnych etapach mojego codziennego życia dzisiaj też się przydają oczywiście, bo to nie jest tak, że przestawiłem sobie zapadkę na kontakty z ludźmi, relacje i ścieżkę zarządzania właśnie osobami, tylko no ta wiedza gdzieś tam też się przydaje, no i czasem jest potrzebna.
Kiedyś, dzisiaj rozmawiamy o tej twojej karierze, ale dziś, yy, dziś to ty przyjmujesz osoby do pracy. Yy, firma, dla której pracujesz, też cały czas prowadzi rekrutację i szuka specjalistów.
Tak.
Kogo przede wszystkim szukacie?
Szukamy automatyków, szukamy trochę matematyków, bo dzisiaj coraz więcej jest takich tendencji do analiz, do, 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 do pewnych, powiedzmy, pracy z dużą ilością danych. Szukamy osób chociażby właśnie z, czy to z polimerów, czy z chemii, w kontekście pracy w dziale na przykład R and D, czy właśnie jakości. Pewnie gdyby mówić o całej firmie Saint-Gobain w Polsce, to mógłbym jeszcze wymienić wiele innych stanowisk czy profili, ale tak naprawdę szukamy młodych ludzi, otwartych, chcących się uczyć, nie bojących się wyzwań, bo przyznam szczerze, że niejednokrotnie zdarzało się mnie czy nam zatrudnić osobę o profilu może niekompletnym na początku, ale ta osobowość, podejście do, do życia zawodowego jakby pozwoliło nam podjąć decyzję pozytywną w stosunku do kandydata, a później wielokrotnie się okazywało, że to była trafiona decyzja, więc chcę przez to powiedzieć, że nie zawsze spełnienie wszystkich kryteriów daje sukces w rekrutacji, obustronnie to postrzegam, a z drugiej strony niespełnianie wszystkich kryteriów, ale pewna postawa i chęć do rozwoju może nadrobić yy, no, te pewne braki, o których mówiłem. Także jesteśmy otwarci w zasadzie na wszystkich. No.
I właśnie ta otwartość na te no, doświadczenia, zdobywanie nowej wiedzy, umiejętności jest też jedną z tych cech, jak rozumiem, które sobie cenicie u...
Dokładnie tak. Mamy program staży, praktyk kilkumiesięcznych na ogół, często w okresie wakacyjnym, ale nie tylko. I to jest często taki początek, gdzie obie strony mają możliwość, no młody człowiek, jeszcze student, poznać trochę tą bardziej stronę już biznesową, że tak powiem, nabyć trochę doświadczenia. My mamy też okazję poobcować trochę z tą osobą, zobaczyć, jaka jest, nie wiem, udzielić pewnych rad, pokierować. I gdzieś po tym okresie, na przykład stażu czy praktyki, często kończy się tak, że taka osoba zostaje z nami na dłużej, podpisuje umowę o pracę. Niejednokrotnie jest tak, że jeszcze będąc studentem, już pracuje u nas jako, w cudzysłowie, pełnoprawny pracownik, to znaczy na umowę. Jeżeli zajęcia nie pozwalają być w danym dniu w pracy, to oczywiście my to gdzieś tam sobie dogadujemy, żeby ten grafik był elastyczny, jest możliwość pracy zdalnej, no przynajmniej w jakimś tam zakresie, nawet dla studentów, także myślę, że wiele możliwości.
To tak podsumowując te nasze tutaj rozważania, to jaką byś dał jedną taką najważniejszą radę studentom wkraczającym na rynek pracy?
Myślę, że to otwartość na naukę i otwartość na to, że dzisiejszy świat za chwilę może już być jakby nieaktualny i przez to ta chęć zdobywania wiedzy i otwartość na potencjalnie nowe rzeczy, nie wiem, nowy kierunek, który dziś wydaje mi się zupełnie jakby z boku mojej ścieżki kariery, to to jest coś, co powinno zaskutkować pozytywnym no, zakończeniem chociażby czy to historii związanej ze zdobywaniem pracy, czy później w wpięciu się gdzieś tam w szczeblach kariery dalej.
A co z tobą? Imponująca kariera jak dotąd. A co dalej?
Odpowiem, że po tych zmianach, które chociażby w zeszłym roku to były dwie zmiany, czas trochę na stabilizację, także chciałbym chwilę pozostać tam, gdzie jestem. Co będzie w przysłowiowym jutrze, trudno mi przewidzieć, bo tak jak myślę się zgadzamy, świat jest tak nieprzewidywalny, że nie wiem.
A tylko wyobraźnia nas ogranicza.
Dokładnie tak. Także dzisiaj jestem tam, gdzie jestem. Mam świetny zespół, fajnych ludzi, super mi się z nimi pracuje, także myślę, że jeszcze wiele dobrego razem zrobimy. No i mam nadzieję także z nową kadrą, z nowymi narybkami spośród studentów Politechniki Łódzkiej, oczywiście także z Wydziału Chemii.
To tego Tobie życzymy. Dziękujemy Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie, a wszystkich zapraszamy na kolejny odcinek Rozmów o karierze. Dzięki.
Dzięki. Dzięki.